Zadanie piąte. Liczba x jest o trzydzieści procent większa od liczby y. Ile wynosi liczba y? Więc możemy sobie napisać takie równanie, czyli liczba x jest większa od liczby y, zatem, aby można było równanie napisać, to musimy tę mniejszą liczbę powiększyć, czyli liczba x równa się liczba y i plus trzydzieści procent liczby y. Jeszcze raz powtarzam, czyli liczba x jest o trzydzieści procent większa od liczby y, czyli równa się y plus trzydzieści procent y. Czyli x równa się y plus trzydzieści setnych y. Po skróceniu i dodaniu otrzymujemy, że x równa się jeden i trzy dziesiąte y. Z tego równania można obliczyć y, czyli zapiszę, że jeden i trzy dziesiąte y równa się x. Można teraz podzielić obustronnie przez jeden i trzy dziesiąte, czyli y równa się x dzielone przez jeden i trzy dziesiąte, czyli otrzymujemy, że y równa się dziesięć trzynastych x. Odpowiedź będzie brzmiała y równa się dziesięć trzynastych x.